Każda animacja, która powstaje, z początku wygląda nieco inaczej niż w końcowej swojej wersji, którą my, widzowie, możemy obejrzeć w telewizorze czy też na portalu streamingowym. A wszystko spowodowane jest tym, że z początku pierwsze szkice nie mają takiego budżetu jak końcowa produkcja i bardzo często takie animacje są tworzone od A do Z przez jej twórcę, bez udziału osób trzecich. I takie wersje animacji nazywają się pilotażowymi. I nieważne, czy to jest Gumball, SpongeBob, Pora na przygodę, czy też Wodogrzmoty Małe, każda z tych animacji miała swoją pilotażową wersję, którą mógł zobaczyć na początku zarząd oraz wąskie grono odbiorców, po to by następnie stwierdzić, czy chcą wypuszczać pełnometrażową animację. Dlatego dzisiaj my się przyjrzymy kilku animacjom, jak wyglądały ich pierwsze wersje oraz jak te bajki wyglądały w momencie swojego debiutu. Zacznijmy sobie od pilotu Wodogrzmotów Małych, w którym to od razu możemy zauważyć to, że zarówno Dipper, Mabel, jak i wujek Stan wyglądają całkowicie inaczej niż w końcowej wersji. Ale wujek Stan tutaj naprawdę wygląda jak zupełnie inna postać. Na co jeszcze warto zwrócić tutaj uwagę, to na to, że w pilotażowej wersji był tylko jeden dziennik z dziwnymi stworzeniami. Tak więc pomysł na trzy dzienniki zapewne się pojawił nieco później. Kolejna rzecz, która rzuca nam się w oczy, to to, że sam styl animacji różni się od oryginału. I w wersji testowej możemy zobaczyć, jak rzeczy z naszego świata są wplatane do animacji. A jak już jesteśmy przy tym serialu, to warto zwrócić też na to uwagę, że tutaj możemy zobaczyć gnomiego czarodzieja, po którego pokonaniu wszystkie gnomy zamieniają się w kamienie. I owy pomysł na odcinek finalnie nie pojawił się w końcowej animacji. Istnieje bardzo wiele animacji, których odcinki pilotażowe nie wyszły na światło dzienne. I na przykład Johnny Bravo z początku miał być wzorowany na Elvisie Presleyu. I generalnie takich animacji, o których mamy tylko szczątkowe informacje, jest bardzo wiele. Tak więc jeżeli będziecie chcieli drugi odcinek z pilotażowych wersji animacji, to zostawcie pod tym odcinkiem 2000 łapeczek w górę oraz subskrypcję, by go nie przegapić. A teraz przejdźmy sobie do pilotażowej wersji Niesamowitego Świata Gumballa. W tej animacji Gumball z Darwinem całkowicie różnią się od swojej końcowej wersji. I tutaj w zasadzie bardziej Darwin przypomina postać stworzoną z plasteliny niż złotą rybkę. Ale co ciekawe, oprócz naszej dwójki bohaterów możemy tutaj zobaczyć wiele innych postaci, które przewijają się przez późniejszy serial. I niektóre z tych postaci zostały wprowadzone bez zmian, ale na przykład twarz Alana została całkowicie zmieniona w późniejszej wersji animacji. Jeżeli chodzi o różnicę między oryginałem a wersją pilotażową, to jeszcze tutaj pojawia się taka różnica, że wersja pilotażowa miała znacznie bardziej wyblakłe i zimne kolory niż oryginał. Tutaj w zasadzie tak samo jak w przypadku Wodogrzmotów Małych, pomysł na odcinek związany z ucieczką ze szkoły nie został zrealizowany w finalnej wersji tej kreskówki. Jednakże jeżeli chodzi o realizację odcinków, to zupełnie inaczej wygląda sytuacja SpongeBoba, którego odcinek pilotażowy z początku został przedstawiony na Comics-Conie, ale po wprowadzeniu kilku zmian został on wypuszczony jako całkowicie pierwszy odcinek tego serialu o tytule Potrzebna pomoc, ale od początku. Hillenburg, czyli twórca tej animacji, poszedł do Nickelodeona z kilkoma scenarysami.
które przedstawiały postacie oraz niektóre lokalizacje. Z początku SpongeBob nazywał się SpongeBoy i jeszcze w tej pierwszej pilotażowej wersji on miał taką plakietkę z tym imieniem. Jednakże nim ten serial trafił do dystrybucji, jego imię zostało zmienione na SpongeBoba. Co ciekawe, pierwsza wersja tej animacji miała zupełnie inne intro niż to, które jest znane ze SpongeBoba.
SpongeBob SquarePants.
Kolejną animacją, która dostała swój odcinek pilotażowy, jest Pora na przygodę. W pierwszym momencie od razu możemy zobaczyć to, że w pilotażowej wersji nasze postacie miały dużo bardziej płaskie twarze, za to w oryginalnej wersji już ich twarze oraz głowy były dużo bardziej zaokrąglone. Sam odcinek pilotażowy opowiadał o spotkaniu naszych bohaterów z różnymi żywiołakami i wiele z postaci, jakie widzimy w tym pilocie, później trafiło do końcowej wersji tej animacji. Ale co ciekawe, to Pora na przygodę swój odcinek pilotażowy miała na stacji Nickelodeon i im się ta kreskówka nie spodobała i według nich nadawała się ona tylko do kosza. Ale wtedy Cartoon Network wykupił prawa do tej animacji, co im to wyszło na dobre, bo później ta animacja doczekała się 283 odcinków i stała się wielkim hitem. W taki sposób prezentuje się tych kilka wersji pilotażowych owych kreskówek. Jeżeli chcecie kolejny taki odcinek, to wiecie, co macie robić. Ode mnie dzisiaj to na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close.